Jednego, Tomek, jednego.
No zabić to bym coś zabił w tym meczu, chciałbym.
A przytupaliście? O kurwa,
To tak tupie, kurwa, zielony.
To był śnieg, Tomek.
<laughs>
No świetnie.
Jeszcze jeden środek, bo jesteście, nie wiem.
Halo?
Słyszałeś, co powiedziałem, czy nie słyszałeś?
Słuchaj.
Bo mecz znalazłem.
Nie, no kurwa! Jaki mecz? No kurwa, czekamy z Powem na ciebie, żeby grać. Masz ten mecz?
Ty chcesz ze mną grać?
Kurwa, znalazło ci mecz czy nie?
No tak, no.
Pokaż, pokaż na streamie.
Ale zdealuj mnie.
Kurwa. No mówię, żebyś nie szukał, no.
Powiedziałem, żebym nie szukał.
Powiedziałem, żebyś wszedł na TeamSpeak.
A ja powiedziałem, że nie wejdę, no bo ja nie...
Kurwa, połamię ten telefon zaraz i ciebie też.
Siemaneczko, wraz z ekipą zorganizowaliśmy konkurs na AWP Dragon Lore. Nasze portfele płaczą w tym momencie, ale czego nie robi się dla widzów. Po więcej informacji zapraszam Was do linku w opisie. Powodzenia!
Case Drop EU. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Ulepszaj wygrane skiny i pomnażaj ich wartość. Bierz udział w codziennych giveawayach i odbieraj darmowy bonus. Wypłacaj skiny błyskawicznie z ogromnego magazynu. Skorzystaj z linku w opisie i zgarnij darmową skrzynkę.
Is full time B. All B.
Skoczył ci.
Ale co ty pierdolisz mi?
Widziałeś go, jak się wyskakuje oknem.
Ej, nie widziałem go, dajcie shota.
Ślepy.
Widziałeś.
Na moim powie nie było widać. Było widać?
Tak dzisiaj. Widać, bo na 100%, tylko po prostu ruszałeś
Na moim powie nie było widać.
100% było widać.
Dajcie shot, dajcie shot. Siema galaktyczny, dajcie shot.
A co to jest?
Uważaj, uważaj z tym, uważaj z tym! Popierdoliło cię! Uciekaj! Jebnie, kurwa! Chcesz nas wysadzić? Organistą? To był ładunek wybuchowy. Krwi, wiesz? <laughs> Ja pierdolę. Mateusz, ale to już przeszło kurwa do... Nie, to jest kurwa kubka pociekła chyba ci.
Maybe regroup and go away together.
Jungle left side, up.
Short, short.
Ty kurwa! Co ja robię? Puf!
Dobra, dwóch powaliłam. A, jeden nie żyje.
Cześć! Jestem Tomek.
Nie, no nie, nie.
Witam wszystkich na streamie.
Nie gadam.
Gramy sobie w Left 4 Deada. Cześć przyjaciół, zostawcie followka na channelu. Dobranoc.
O ty kurwo, nienawidzę tej gry. Jebana kurwa!
Cały czas.
Smurf się nie zajmie.
Nie wiem, nie wiem.
Kurwa.
Ej, strzela!
Co to strzeliło?
Co ty robisz tam?
Nie wiem.
Do środka, do środka! Co ty robisz? A kurwa!
Co strzela?
Który to? Ała, no kurwa!
Widać go!
Co ty robisz?
Co to strzela?
Kim jest dla mnie Pago? Nie wiem, ja go nawet nie znam. Ale słyszałem, że pierdzi w majtki. O kurwa, zabiłem go przypadkiem.
Co się stało?
O kurde, przypadkiem. O cholera.
Dobry, ty to łącznie graj. Furia.
No kurwa, co to jest?
Ale w ogóle...
Kojarz, zrób coś z tym. One apps, one apps. Kurwa, się zagadałem się, one apps.
I can flash apps, if you want.
Clear chat, clear chat! Dwójka, dwójka! Dwójka!
No ty ładujesz co to jebana!
Ale co ty kurwa szczekasz? Ale nie mam amunicji, kurwa! Trzymam chujem strzelać do niego?
Ale to wyjebałeś się z całej ammo, czy kurwa każesz mnie white pickować, jak masz 5 kurwa?
Na refrag mówię, żebyś wszedł za mną.
No
A co, że zabić nie umiesz? Moja wina, nie umiesz strzelać?
No, schowałeś się jak kurwa z...
No.
Nie.
Wolałbym się budzić tutaj, za przeproszeniem. Chuj mnie strzeli, kurwa, czemu Tomek to nie działa? Co to za materac?
Nie wkurwiej mnie! Nie wkurwiej mnie już! Nie umiesz kliknąć? Nie umiesz kliknąć się zrespić tu? Jak piszę ci, że jest podpisane POW.
No ale kurwa nie działa, no! Jak się mam położyć na tym?
Ale co ty chcesz konia zwalić do tego materaca? Ty się tu respisz!
Nie budzę się tutaj!
Ktoś Żeberka debile kurwa spaliliście!
Nie no.
Kto to gotował?
Żeberka pospalone. A chuj z wami! Słuchaj, jak...
Wieprzowina kurwa jest spalona.
Jak nie żyjesz.
Ta mała świnka za długo wygrzewała się w piekarniku.
Ale daj mi skończyć, jak nie żyjesz.
Chuj, zje mi tak.
Leży bez.
Gala.
Besie, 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 leży bez.
Matrix.
Matrix, Matrix plantuje.
Gali nie widzę.
Ale Glock jest mocno na blisko.
Sprawdzam galę. Gali nie ma, gali nie ma.
Exit, exit. Leży exit.
Chyba wszedł tam.
Zostaw go.
Tomek Ace.
Kurwa.
A, drugi ace już w meczu, ty.
Robię to no bo to lubię, portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel.